Turecki serial Wichrowe Wzgórze przedstawia nieoczekiwane spotkanie Zeynep i Halila, których życie toczy się w odmiennych rzeczywistościach. Emocjonująca telenowela miesza w sobie miłość, nienawiść oraz pragnienie zemsty, przyciągając widzów od pierwszej chwili. Zobacz, co przyniesie odcinek 273, który TVP1 wyemituje 10 października. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 273 piątek 10 października. Arzu, zdesperowana pokojówka, przeszukuje pokój Zeynep, szukając czegoś, co pozwoli jej na szantaż i zdobycie pieniędzy dla Birola. Przyłapana, kłamie, lecz postanawia zyskać zaufanie pani, by ją później zniszczyć. Tymczasem Zeynep buntuje się przeciwko mężowi Halilowi, który próbuje kontrolować każdy aspekt jej życia. Gdy planuje zemstę, odkrywa, że jego działania miały inny cel – publiczne potwierdzenie ich małżeństwa. W jej sercu rodzi się cień nadziei, lecz Arzu już szykuje swój cichy atak.